Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj tradycyjnie jak zawsze przegląd newsów. Kończę sobie czytać tego Mastertona, tam mi niedużo zostało. To w tym albo w przyszłym tygodniu będziecie mieć chyba recenzję, zobaczę. Ja też z tymi recenzjami też się tak staram za bardzo yy, nie śpieszyć. Też lubię sobie czasami poanalizować te książki i ten. Ale co, no jak przeczytam, no to oczywiście coś tam dla was napiszę i, i nagram. No a dzisiaj jest przeglądzik newsów, newsów jest siedem. No nie było za dużo takich ciekawych, a też nie chcę wam robić y, ciągle o kwestiach tam przestępstw dokonywanych przez dzieci i tego typu rzeczy. No bo uważam, że też nie chcę zamęczyć tego tematu, nie? To jest ważny temat, żeby dzieci nie były karane. Ten. Natomiast no, trzeba poruszać różne tematy, żeby po prostu też no, wam słuchaczom się nie znudziło, nie? E, dlatego dzisiaj, e, dzisiaj będą takie różne tematy. Tam znalazłem, wymęczyłem siedem. E, lecimy z tym, bo nie chcecie, żebym robił długich materiałów, dlatego postaram się mm, zmieścić w tych piętnastu minutach. Pierwszy news, no to jest sprawa e, podwójnego zabójstwa dokonanego przez Klaudię W., dwudziestosiedmiolatkę z Ostródy, no, która zamordowała swoich rodziców, nie? pięćdziesięcioletnich. No i została złapana, no i policja, policja oczywiście badała wszystko. No i okazało się, że dziewczyna była zafascynowana satanizmem, okultyzmem, że szydziła z religii. No i dużo portali takich propisowskich lub takich bardziej prawicowych, konserwatywnych, no zaczę, zaczęło o tej sprawie dorabiać gębę, nie? No, że po prostu ten satanizm, fascynacja okultyzmem, śmiercią pchnęła ją do takiego czynu, nie? No i zawsze w takich sytuacjach się robi taka nagonka, nie? Jakby ludzie w ogóle zapomnieli, ile Kościół ludzi wymordował w historii, tych wszystkich czarownic, heretyków, innych biednych i, y, ludzi. No ale no, winny jest zawsze satanizm, niewierzenie w Pana Boga, ateizm i tak dalej, nie? No, no dla mnie to jest taka sprawa, no smutna, no nie? No ta dziewczyna, mam nadzieję, że dostanie długoletni wyrok więzienia i, i będzie siedzieć, nie? Natomiast no, śmieszne jest to, jak media po prostu prawicowe po prostu próbują robić po prostu nagonkę na osoby niewierzące, bo jedna osoba niewierząca, szydząca z religii, kogoś tam zamordowała, nie? To jest takie po prostu według mnie małe i niskie.
No ile osób wierzy w Boga? Proszę, sporo osób, którzy nie wierzą w Boga. Ja w Boga też nie wierzę. Ja mam w ogóle taki bardzo frywolny stosunek, zawsze miałem do, do religii, do wiary. Zawsze gdzieś tam wiara była mi obojętna. Chociaż bliscy czasami mnie namawiali, żebym jednak wierzył i tak dalej, i chodził do kościoła. Natomiast no, ja nigdy do religii nie przykładałem wielkiej wagi. Często też szydziłem z religii i nadal szydzę. I nie uważam, że nie mam zamiaru nikogo krzywdzić, nikomu robić żadnej krzywdy, nie? To jest według mnie takie działanie bez sensu i tyle, nie? Kolejny news, no to jest sprawa gwałtu i zabójstwa Białorusinki w Warszawie, nie? Tam dwudziestopięcioletnia Białorusinka została zaatakowana przez dwudziestotrzyletniego Doriana S. No i on tam ją dusił, bił, zgwałcił. No i został aresztowany, grozi mu dożywocie za, za to, za to gwałt i zabójstwo. No i generalnie sprawa jest taka, że ludzie po prostu nie reagowali, że on tą Białorusinkę gwałcił tam w centrum miasta, przy ludziach, przy wszystkich i nikt nie zareagował, nie? No to oczywiście jest bardzo złe, bardzo źle świadczy o tych ludziach, którzy nie reagowali. Ci ludzie popełnili przestępstwo, nie? Nieudzielenia pomocy po prostu ofierze, nie? Natomiast ja uważam, że w duży sposób do takiej znieczulicy, że ludzie nie reagują, jak gdzieś kogoś biją, zabijają, do tego przyczyniły się wyroki na ludziach za przekroczenie granic obrony koniecznej. Przez to, że karano na przykład ludzi, na przykład jak kolesiowi się włamał pedofil, nie, i tam gwałcił dziecko, no, no i ten ojciec tam złapał tego pedofila, tam go zabił czy coś. No to często było tak, że sądy stawały po stronie pedofila, a nie ojca, no i skazywały na długoletnie wyroki więzienia na przykład ojca, nie? Czy tak jak jest ta sprawa teraz z tą panią, co tam prosi o ułaskawienie prezydenta, no bo broniła męża i mm, dzieci przed agresywnym kolegą tego męża, nie? No i ludzie dostają za obronę konieczną długoletnie wyroki często, no i to spowodowało, że ludzie po prostu nie chcą reagować na takie sytuacje, według mnie. Oczywiście ja nie usprawiedliwiam, uważam, że nawet jak jest głupie prawo, to mimo wszystko należy być człowiekiem, nie? Ja tutaj nie usprawiedliwiam tego, natomiast uważam, że należy coś zrobić, żeby ludzie czuli się pewniej w takich sytuacjach i by właśnie nie chcieli zostawiać takich sytuacji po prostu ludzi na pastwę losu, tylko żeby po prostu reagowali, nie? Moim zdaniem należy przede wszystkim złagodzić to prawo o przekroczeniu granicy obrony koniecznej. Tu po prostu w tych przepisach, gdzie jest tam uszkodzenie ciała, na, nie, naruszenie nietykalności cielesnej, yy, usiłowanie tam zabójstwa, czy tam zabójstwo, yy, powinno, powinien być osobny paragraf w kwestii obrony koniecznej. No i to za, za to przekroczenie powinny być mniejsze wyroki niż yy, za nieudzielenie pomocy, nie? Żeby tam na przykład za zabójstwo w obronie koniecznej tam na przykład był rok czy dwa lata w zawieszeniu najlepiej, no a za nieudzielenie pomocy powinny być wyższe kary, nie? Bo obecnie mamy właśnie sytuację taką, no, że ludzie często za obronę konieczną dostają większe wyroki niż za nieudzielenie pomocy, nie? I, no, no i tutaj część ludzi pewnie na pewno sobie to kalkuluje. No aha, no skoro ja mam dostać tam długoletnie więzienie za to, że komuś pomogłem, nawet za to, że siebie broniłem czy coś, a za przekroczenie tam, za nieudzielenie pomocy jest tam rok do trzech, no rok do trzech, nie? A nuż się uda jakieś zawiasy dostać, a nuż tylko rok się dostanie. No i w ten sposób część ludzi na pewno kombinuje, nie? Oczywiście, no to jest wielka tragedia, bardzo współczuję tej Białorusince i jej rodzinie. Tak nie powinno być, nie? I generalnie uważam, że nawet jeżeli mamy głupie prawo yy, i w ogóle źle się dzieje, nie? Że ludzie się nie mogą bronić, to i tak jednak my ludzie powinniśmy się zachowywać jak ludzie, nie? I jednak w takich przypadkach reagować. Kolejny news, no to krytyka byłego ministra pod adresem Jarosława Kaczyńskiego. Generalnie uważa, że Jarosław Kaczyński jest złym przywódcą i że na przykład zepsuł po prostu rolnictwo i wiele innych rzeczy. No i obwinia w ogóle o sytuację słabych sondaży PiSu właśnie pana Jarosława Kaczyńskiego. Ja uważam, że największym problemem PiSu jest to takie ortodoksyjne trzymanie się katolicyzmu Kościoła oraz zmuszanie po prostu ludzi wszystkich do religii. No, to, co robi na przykład pan Przemysław Czarnek, pani Barbara Nowak, to zmuszanie na przykład dzieci niewierzących do siedzenia na religii, że albo religia, albo etyka.
No to to były takie rzeczy, które e, dla osób po prostu, po prostu dla części osób mogły być odrzucające. Nie? Ja nie jestem wierzący, ja nie chcę mieć z religią nic wspólnego. No nie chcę, żeby mnie taki Czarnek czy inny tam Kaczyński czy Ziobro zmuszał, nie? No nie chcę, no sorry, ale nie. Kolejny news, no to są nowe porządki pani minister edukacji, chodzi o panią Gabrielę Gruszowską, która zastąpiła panią, panią Barbarę Nowak. No i robi tam porządki, nie? Między innymi usunęła zdjęcie tam Jana Pawła. No i tam różne porządki takie, nie? No generalnie ta pani jest doktorem nauk humanistycznych. Ja generalnie popieram to usunięcie zdjęcia pana Jana Pawła drugiego, przepraszam najmocniej. Ja ogólnie uważam, że w takich urzędach państwowych nie powinno być miejsca dla symboli religijnych, także dla zdjęć osób świętych, czy, czy tego typu osób, czy na przykład dla obrazów tam z Jezusem, czy inne tego typu rzeczy. Nie? Także tutaj jest krok do, w dobrą stronę. Mam nadzieję, że ta e, pójście w kierunku świeckiej szkoły i laicyzacji będzie postępować. No chociaż on też mówi, że nie chce całkowicie wyrzucać krzyży. No ja jednak uważam, że powinno do tego jednak usuwania krzyży, symboli religijnych jednak dojść. Kolejny news, no to złapano Marka M. To jest mężczyzna, który jest, za którym się ciągną procesy o patostreaming, o, o znęcanie się nad osobą najbliższą i szereg innych przestępstw. Został zatrzymany za granicą. Był poszukiwany przez policję, między innymi jego sprawę nagłaśniał Ośrodek Monitorowania Zachowań rasistowskich i ksenofobicznych. No i został złapany, nie, za granicą. Dobrze, że go złapali. Mam nadzieję, że pójdzie do więzienia i że będzie musiał odsiedzieć za to, co zrobił. Tam generalnie mnóstwo jest procesów przeciwko niemu. No tutaj też jest mowa, że on chyba nie siedzi, tylko że on jakoś tam z wolnej stopy odpowiada. Moim zdaniem, skoro uciekał, no to powinien być w areszcie, nie? No niestety, no tak niestety działa nasze prawo, tyle, nie? Kolejny news, no to sprawa cenzorów, którzy się wzięli za Mary Poppins, nie? Za film Mary Poppins, który oskarżają o dyskryminujący język i generalnie rasizm, nie?
Ja uważam, że takie oskarżenia pod adresem starych filmów czy książek są bez sensu, nie? Często te filmy były robione jeszcze w czasach segregacji rasowej, jakiegoś kolonializmu, jeżeli to książki. No niestety wtedy na ludzi kolorowych patrzono się zupełnie inaczej niż dzisiaj, nie? Ja oczywiście uważam, że to było złe i że tak nie powinno być, nie? Generalnie uważam segregację rasową za zbrodnię i na przykład popieram ludzi, którzy mimo zakazu yy, brali śluby na przykład z osobami kolorowymi, nie? Yy, bo uważam, że władza nie powinna mieć prawa regulować tego, czy ktoś się żeni z murzynką, czy z aborygenką, czy z Indianką, czy z Azjatką. Nie powinno się regulować takich rzeczy. W ogóle kwest- nie powinno się dzielić ludzi, nie? Na lepszych i gorszych z powodów tam rasowych. Natomiast y, uważam, że tego typu filmy czy książki, one mogą nam pomagać zrozumieć, dlaczego się bierze rasizm, nie? I, i ja bym je wykorzystywał do takiego celu, nie? Że pokazywać, że to było złe, że, tak, że źle było, że tak ludzie robili. Ale żeby tłumaczyć też, skąd się to brało, nie? Moim zdaniem większą krzywdę się robi teraz tą poprawnością polityczną i na przykład, że do tam jakichś królowych francuskich, brytyjskich się bierze na przykład ciemnoskóre aktorki. To się tym robi większą krzywdę osobom ciemnoskórym, ponieważ to może zostać wykorzystane na przykład przez rasistów, przez środowiska jakieś takie skrajnie prawicowe, na przykład żeby mówić, że nie było niewolnictwa, nie? Czy że nie było segregacji rasowej. No popatrzcie, no czarnoskóra kobieta była królową, nie? No tak mogą tacy różni rasiści zrobić. I co wtedy? Yy, moim zdaniem te oskarżenia i to całe cenzurowanie to to poszło za daleko, tak nie powinno po prostu być, nie? Kolejny news, no to yy, są wypowiedzi yy, premiera Słowacji, pana Roberta Fico. Generalnie on zarzucił części krajom Unii i NATO, że teraz rozważają wysłanie swoich wojsk na Ukrainę. To jest bardzo ważna informacja. Ja generalnie jestem przeciwko wysyłaniu wojsk na Ukrainę. Uważam, że ta pomoc Ukrainie, którą my już oferujemy, za daleko poszła. Bo tak nie powinno po prostu być, że my narażamy swoich obywateli, nie? Że no tak nie powinno być, nie? Nie powinniśmy się narażać po prostu na wojnę z Rosją. Oczywiście należy pomagać humanitarnie, należy pomagać dyplomatycznie, natomiast nie powinniśmy się angażować bezpośrednio w wojnę. Wysyłanie sprzętu to powinno być w zamian za jakieś rzeczy od Ukraińców.
E, No niestety, no nasz rząd robi wszystko za darmo. E, No troszkę teraz pan Donald Tusk próbuje, mm, próbuje przedstawić wajchę i jednak czegoś się domagać od Ukraińców. Tutaj chwała za to panu Tuskowi. E, No niemniej to jednak te rzeczy, które tam robi, to jest zdecydowanie za mało. Na pewno nie powinniśmy się angażować w tą wojnę jakoś tam bardzo, nie? Oczywiście pomoc humanitarna, właśnie pomoc dyplomatyczna, tak. Jak najbardziej jestem za tym, bo to, co robi Putin, to jest zbrodniarz, ale nic więcej. Na pewno nie powinniśmy wchodzić do wojny, na pewno nie powinniśmy robić poboru i tego wszystkiego, prężenia mózgu, bo to jest bez sensu, nie? Po co prowokować? Po co po prostu się narażać i ten. A my powinniśmy budować sojusz w NATO i, i tutaj powinniśmy się tym zająć, a, a nie, a nie po prostu podskakiwaniem niepotrzebnym do Rosji, nie? Oczywiście, no, tutaj jak mówię, no, wspieranie humanitarne i pomoc dyplomatyczna, tak, nie? Pomoc, jakieś tam wysyłanie sprzętu to w zamian za coś, no, ale nie więcej, nie? My poszliśmy w tym zdecydowanie za daleko. Na pewno nie powinniśmy wchodzić do wojny, broń Boże, tutaj. Powinien być jasny sprzeciw przeciwko temu społeczeństwu. To wszystko, co miałem do powiedzenia w dzisiejszym przeglądzie newsów. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa. Oczywiście nie miałem zamiaru nikogo obrazić, nie miałem zamiaru sprawić, żeby ktoś poczuł się urażony. Oczywiście współczuję Ukraińcom, natomiast no, uważam, że nasz interes powinien być dla nas, Polaków, ważniejszy niż interesów pozostałych krajów, nie? I pozostałych ludzi, nie? Dopiero potem można ewentualnie się za, zastanowić nad pomocą. To wszystko, co miałem do powiedzenia. No, trzymajcie się, pa pa.